Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Thenio. Tak jak obiecałem, dzisiaj ogłoszę wyniki konkursów, ale z góry przepraszam za jakość tego filmiku, bo nagrałem to kamerką od laptopa, już nie chciałem się wyciągać tego sprzętu, statywu i to ustawiać, bo to jest, nie wiem, 5 minut roboty, jak to w tym mini pokoju se poustawiam. Mianowicie, konkurs, jeżeli ktoś był mądry, zauważył to, że był link w opisie, to mógł sobie sprawdzić od razu te wyniki. Wczoraj o 14 chyba były wyniki ogłoszone, jak mi się wydaje, nie wczoraj, co mówię, w poniedziałek, no tak, wczoraj o 15 chyba o 14 godzinie. No i co, wygrał Szymon Lepianka, to mam tak napisane. Bardzo mu serdecznie gratuluję. Proszę o kontakt no, w celu wysłania tej przesyłki, bo chciałbym to zrobić żeby na pewno przed świętami. No i co? Ja teraz mam matury próbne, więc tam mam taki lejcik w szkole, ale wracając do kolejnych filmików, co powiecie na temat tej serii, nie wiem, pseudoserii, to nie jest nawet seria o tych chińskich rzeczach i tak dalej z Chin. Widzę, że niektórzy no zafascynowali się tym. Jeżeli coś macie, jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, czy tam nawet w PW, jak się wstydzicie. Ja postaram się to odpowiedzieć, mogę to jakiś filmik, bo no naprawdę wiele razy zamawiałem różnorakie rzeczy, od słuchawek, akcesoria, po jakieś tam ubrania pseudo-oryginalne, czy no oryginalne. No i co? To było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmikach, bo znalazłem jeden stary filmik, który nagrałem na YouTube, ale go nie wstawiłem z powodu roszczeń o muzykę czy coś takiego i przypomniało mi się, że to jest to, wstawię to chyba jutro, bo jutro jest środa, jutro mam maturę z angielskiego, więc zaplanuję ten filmik, nie wiem, na godzinę 14:30, bo może wam będzie pasowało. Więc to było na tyle i zapraszam do kolejnych filmików. Cześć!